20 lat temu, kiedy Polska wchodziła do Unii Europejskiej, ta Unia Europejska wyglądała zupełnie inaczej. Ta wspólnota gospodarcza przerodziła się w superpaństwo, przerodziła się we wspólnotę polityczną, łamiąc nasz kręgosłup, łamiąc, proszę Państwa, naszą polskość, łamiąc naszą konstytucję. Niemcy. Niemcy są krajem, który tym wszystkim trzęsie i rządzi. Ja Państwu przypomnę trochę historii, zwłaszcza naszym tam najmłodszym. To Niemcy uczestniczyły w trzech rozbiorach Polski. To Niemcy i nie żadni naziści rozpętali, szanowni Państwo, dwie wojny światowe. To Niemcy dwie wojny światowe przegrały. To Niemcy do dzisiaj nie podpisały traktatu pokojowego z Polską. Proszę Państwa, formalnie jesteśmy w stanie wojny z Polską. Dlaczego traktat pokojowy po II wojnie światowej nie został podpisany? Otóż dlatego i tylko i wyłącznie dlatego, że otworzyłby drogę do dochodzenia do reparacji, do naprawienia szkód, do zadośćuczynienia milionom polskich ofiar. To Niemcy znowu w 1939 roku, proszę Państwa, paktem Ribbentrop-Mołotow przyczyniły się do utraty części, ogromnej części Polski, polskich kresów, części województwa podlaskiego. To Niemcy, proszę Państwa, teraz trzęsą Europą. To Niemcy, kiedy my trafiliśmy w łańcuchy sowieckie, Niemcy korzystali, i to jest paradoks, Niemcy korzystali, proszę Państwa, z pieniędzy amerykańskich w ramach planu Marshalla. Niemcy wyciągają wnioski z historii, proszę Państwa. Niemcy wiedzą, że nie potrzeba już czołgów, bomb, karabinów maszynowych. Wystarczy ta tak zwana demokracja unijna. I Niemcy to robią na naszym karku. Ale my nie uczymy się z tej historii. Dlatego 9 czerwca, proszę Państwa, zagłosujcie na ludzi, którzy nie mają skłonności do padania na kolana przed nikim, a zwłaszcza przed Niemcami.